Siema, na wstępie tego odcinka chciałem wam powiedzieć, że ostatnio przeglądałem sobie statystyki i zobaczcie to. Subskrybentów y, podczas oglądania filmów jest sześćdziesiąt cztery procent, a widzowie bez subskrypcji, którzy oglądają, jest trzydzieści pięć procent, to jest bardzo dużo, więc żeby to chociaż pięć procent znikło z tych trzydziestu pięciu, żeby było siedemdziesiąt procent subskrybentów, to zachęcam was do subskrypcji tego mojego kanału, więc zapraszam już was do oglądania.
Ja
Cześć, siemanko, z tej strony BaRtiZz dziewięć dziewięć, witam was w kolejnym odcinku z Farminga dziewiętnaście i dzisiaj zaczynamy nową serię. Nowa seria na kolonii. Dzisiaj będzie oprowadzenie po gospodarstwie, więc tym się zaraz zajmiemy. Na początek kilka informacji. Mm, tak. Mm, seria z mapy Lipinki niestety zostaje zawieszona, bo strasznie mi się tam mapa baguje. Ym, nie wiem dlaczego, nie chce mi się na ra-, nie chce mi się grzebać w tym, bo coś jeszcze zepsuję, usunę jakiś jeszcze save, a tego bym na pewno nie chciał, więc, ym, no zostaje na razie zawieszona. Yy, więc co? Oprowadzenie po gospodarstwie, takie króciutkie myślę. Yy, więc co? Czekajcie sobie trochę podgłośnię dźwięki. O dobra. Yy, więc co, na początku tutaj ze schodów jak wchodzimy, to mamy siewnik tutaj piękny. Amazonka. Czterometrowy. Yy, no opony rolnicze jak widać. Jest to nowy sprzęt z Niemiec sprowadzony. Bo to Amazonka jest z Niemiec, więc no. Myślę, że będzie dobrze chodził. No to co, zaczynamy teraz od głównego ciągnika na gospodarstwie. Jest to Ursus C trzysta osiemdziesiąt pięć. Yy, lecz nie jest to Ursus C trzysta osiemdziesiąt pięć, tylko C trzy, chyba dziewięćset coś. Nie wiem, nie pamiętam. Tylko po prostu jest taka naklejka, bo to z P G R-u jest przyciągnięte. No będzie do remontu, bo jak widać, czekajcie, yy, żeby mi się tu nie odepchło. No silnik jest w kiepskim sta-, w kiepskim stanie, więc no na pewno będzie remont tego, bo to ta cacka, że tak powiem, no tu też jest no nierewelacyjny, jak widać. Yy, no i co, dalej mamy tutaj, yy, sześćdziesiątkę, yy, po remoncie ona jest, tak jak, no praktycznie u mnie jest większość sprzętów tak po remoncie. Ym, no co, ładna sześćdziesiątka, tutaj kabina nowa, wszystko jest wiadomo nowe, bo to jak remont robić, to na maksa. No, mm, dob-, dobrym jest zastępstwem za, y, Ursus, tego ciężkiego Ursusa, że tak powiem, to jest ciężki sprzęt. No i mamy jeszcze tutaj trzydziestkę, która będzie nam służyć do takich lekkich prac, opryski, nawozy, bo to ma, y, ona ma bardzo wąskie koła, więc no nada się. Również jest po remoncie.
Widać, wszystko jest tu odmalowane. Oj, przepraszam, bo tu nie tak miało to wyglądać. Pomyliłem się. No co, trzydziestka jest piękna, no, ma rewelacyjne dźwięki, ale to już w następnym odcinku. Więc co, chodźmy tutaj dalej. I tak, yy, gdzieś wam tu posta-, poka-, w ankiecie zagłosujecie, czy chcecie gospodarstwo ze świniami, czy jednak bez. Bo no nie wiem, mi bez różnicy, więc jak chcecie. Yy, więc tutaj, co my tutaj mamy? Tu mamy Autosan D czterdzieści siedem, tak na niskich oponach. No również po remoncie, bo to wiadomo. Mm. Dalej mamy agregat, również po remoncie. Tak jak mówiłem, że tu większość rzeczy naszych jest po remoncie, wyremontowana jest. Yy, Dalej opryskiwacz biarcki, nowiutki, kupiony w zeszłym roku. Dobrze się sprawuje. No i agromasz, pług trzyskibowy. Yy, ciągnie to, ten ciężki Ursus, to idzie. Nie? Dobra, idźmy tutaj za stodołę, że tak powiem. Yy, no tutaj wiadomo, świnie. Yy, tutaj taki wielki agregat. Yy, znaczy wielki, no taki większy, co nie? Yy, żeby trochę ziemię spulchnić, wiadomo. Yy, no nie, można przed orką, można po orce, można tylko be-, bezorkowo, wiadomo jak się uprawia. Yy, prasa Sipma, kostka. Yy, no nie, nie jest to jakaś rewelacja, ale no, po dziadku to jest. Sipma. No a tutaj wiadomo, złom jakiś. Yy, więc co, chodźmy teraz tutaj na, do tej strony gospodarstwa. Tutaj jakieś belki stoją. Yy, tutaj mamy silos. Następna rzecz po remoncie, wóz konny. No, dobrze się sprawuje ten wóz. Ładny, ładny, ładnie to jest zrobione. Wyszedł, wiadomo, niedawno do farminga, więc jest po remoncie. Dobra, zamyka się, zamyka się. Dobra, chodźmy teraz do tego większego garażu. No i tutaj tak, mamy przyczepę Zasław. Dobrze mówię, tak, Zasławkę. Ym, chyba ona ma ładowność piętnaście ton, taka nierealna, co nie, bo to takiej chodzi dziewięć ton, co nie, w życiu realnym, bo tam niektórzy mają podobne na wielkość, więc no wątpię, żeby tu wchodzi piętnaście ton. Ym, tutaj mamy Autosan D pięćdziesiąt coś tam, nie znam nazwy, również jest po remoncie. No jest to nowiutki sprzęcik, praktycznie wszystko jest tu odnowione, bo tutaj wszystko jest opony, wszystko nowe jest, nie? Światła, węże są nowe, tutaj y, ta sprężynka założona jest. No, myślę, że się będzie dobrze sprawować. Z plandeką jest też. Zamkniemy sobie tutaj, dobra, zamyka się. No i teraz tutaj mamy Bizen Z O pięćdziesiąt sześć. Dobrze mówię?
Tak, dobrze mówię. F M Z y, z headerem na wózku. Y, Nie, nie potrzebujemy, wiadomo, head, y, wózka, ale u nas tutaj jest czasami spory ruch, więc tam jeszcze taka krajówka droga jest. To tu yy, wiadomo, yy, no bez, ze względu na bezpieczeństwo. Bizon też jest nowiutki, też po remoncie. Oj, ten remont trwał praktycznie coś około sześciu miesięcy, naprawdę. Tu było tyle roboty w tym bizonie. To był taki stary bizon, naprawdę. No tu jest wszystko wymienione. Już ta plandeka była taka podziurawiona tutaj z tyłu, wszystko było zepsute. Ale że zapał do pracy, czasami się nudzi, bo jeszcze, bo nie ma zwierząt. No to yy, wiadomo, takie yy, remonty są mile widziane u nas. No tutaj butla z gazem, nie. No i mamy też tam, o nie zamknąłem tam wrót, ale zaraz się zamknie. Tutaj mamy również, no taki strych, na belki, snopki bardziej. Dobra, y, no i może zrobimy w tym tygodniu jakiś mini maraton, bo wiadomo, są mm, takie ala ferie, więc może jeszcze się zobaczymy, nie wiem, jutro. Myślę, że tak jeszcze dwa odcinki w tym tygodniu, żeby wstawić. Nagrywam to we wtorek, myślę, że we wtorek też to wstawię, więc co? Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!